W ubiegłym tygodniu na mój kanał trafił materiał poświęcony postaci Denisa Załęckiego. Przedstawiłem im najważniejsze kontrowersje związane z jego zachowaniem we freak fightach, a także krótki zarys jego historii sprzed wejścia na tę scenę. Film spotkał się z dużym zainteresowaniem, przekroczył 100 tysięcy wyświetleń i w większości został odebrany pozytywnie. W komentarzach dominowały głosy krytykujące postawę Denisa. Część wypowiedzi była na tyle ostra, że musiałem je usunąć. Pojawiły się też jednak opinie przeciwne. Zarzuty, że publikując taki materiał, robię to wyłącznie dla zasięgów albo że sam przyczyniam się do promowania jego osoby. W początku mówiłem, że mam plan, ale o nim za chwilę. Przejdźmy teraz do zarządu Fame. Krzysztof Rozpara to współwłaściciel Fame MMA i jeden z głównych architektów jej sukcesu. Drugi współwłaściciel, Rafał Pasternak, rzadko pokazuje się publicznie. W ważnych sprawach to Rozpara zazwyczaj zabiera głos. Od zawsze postrzegany jako elokwentny i wyważony, Rozpara raczej tonuje emocje niż je podkręca. Nigdy nie był zwolennikiem dymów, a jego rola jako głosu rozsądku jest w tym świecie wręcz niezbędna. Jego stosunek do przemocy i granic tej formy rozrywki dobrze pokazuje jeden z wywiadów. Zobaczcie sami.
Programu nie jest to dobry pomysł. Nie będziemy stwarzać możliwości promocji, zdobywania zasięgów czy rozgłosu osobom, które próbują to zrobić, zdobyć właśnie przez takie chuligańskie zachowania. Absolutnie nie ma zgody i będziemy reagować z całą stanowczością i wszelkimi tutaj dostępnymi federacji sposobami. Będziemy stawać w obronie naszych zawodników, będziemy zabezpieczać ich interesy i takie zachowanie to jest sposób na zablokowanie sobie drogi do jakiejkolwiek współpracy z naszą federacją. Nie jest to sposób na zdobycie walki, tylko jest to sposób na uniemożliwienie sobie kontaktu i współpracy z nami. I będziemy tutaj naprawdę stanowczo, stanowczo reagować.
I tutaj dla Federacji Fame należy się szacunek, bo tak naprawdę jako jedyni nie uciekali się do kontrowersyjnych walk, takich jak konkurencja, dzięki temu byli zawsze poziom wyżej. I jeżeli gdzieś miejsce miał pojedynek w budce telefonicznej lub w samochodzie, to nie było to wydarzenie spod szyldu największej federacji freakowej w Polsce. Oczywiście Fame nie jest święte, bo i tam nie brakowało momentów, które budziły kontrowersje. Trzeba jednak pamiętać, że to organizacja freakowa, a nie sportowa. Przez 6 lat zorganizowała ponad 30 gal, nagrała setki programów i nieraz dochodziło tam do prawdziwych konfliktów. Przy tylu wydarzeniach i tylu mocnych charakterach nie trudno było o sytuacje, w których ktoś sprzedał drugiej osobie przysłowiowego liścia albo wyzwał kogoś od najgorszych. Zachowania te najczęściej były szybko ukrócane, a zawodnicy się uspokajali, ponieważ wiedzieli, że dalszy konflikt z federacją może się dla nich źle skończyć.
Oczywiście Fame wielokrotnie było zmuszone do tego, żeby zakończyć współpracę z danym zawodnikiem. W tym materiale przyjrzymy się jednak dwóm sytuacjom. Pierwsza z nich dotyczy Paramaxila, który został wyrzucony podczas trwania Pandory. Kontrowersyjny streamer wpadł na genialny pomysł wrzucenia obrzydliwego żartu na swój profil społecznościowy. Efekt? Zaledwie dzień później Fame kończy z Paramaxilem współpracę ze skutkiem natychmiastowym. Powiem szczerze, pomysł z wrzuceniem tego kawału był idiotyczny. Ale jak ma się taki nietrafiony żart do tego, co robi Załęcki? Czekam na wasze opinie. Teraz weźmy pod lupę sytuację z Marcinem Najmanem. L-testosteron podczas walki, która była toczona w formule bokserskiej, najpierw obala przeciwnika, a chwilę później zadaje mu kopnięcie. Sytuacja kuriozalna, a zachowanie totalnie frajerskie. Zaraz po gali Krzysztof Rozpara daje wywiady, w których potępia zachowanie Najmana. Posłuchamy jednego z nich.
Wspomniałem, mamy podejrzenie, że było to po prostu zaplanowane.
Panie Krzysztofie, były zawodowy bokser sprowadza do parteru swojego przeciwnika, później go kopie. Widziałem na Instagramie, że oficjalnie zakończyliście współpracę z Marcinem Najmanem.
No ja nie wyobrażam sobie, jak mielibyśmy tę współpracę kontynuować. Tak? To nie jest zachowanie, które byśmy pochwalali i akceptowali w naszej organizacji. Ja wiem, że wszyscy będą nam mówić, że no dzięki temu jest wszędzie o fejmie głośno, jest afera, jest marketing i nieważne jak o tobie mówią, ważne, żeby nazwiska nie przekręcali, ale to nie jest coś, to nie jest sposób działania, z jakiego byśmy chcieli być znani i rozpoznawani. Fame jest znany z dymów, u nas się dzieje dużo, są awantury, są nieładne słowa czasem, są akcje, no ale to już poszło daleko za daleko.
Również uważam, że to poszło zdecydowanie za daleko i Marcin Najman powinien ponieść surowe konsekwencje. Przeanalizujmy jednak całe zdarzenie i porównajmy je do sytuacji z walki Załęckiego z Natanem i Ciosem. Rozpara na wywiadzie mówił, że wysoce prawdopodobne jest to, że zachowanie Najmana w klatce było przez niego zaplanowane.
Mamy podejrzenie, że było to po prostu zaplanowane.
Załęcki natomiast w większości wcześniejszych wywiadów nawet podkreślał, że zamierza faulować i zrobić jak największą krzywdę Natanowi.
Ale przysięgam ci, że jak któryś padnie, to go kopię go normalnie i go fauluję. Mówię, obalony, czy po ciosie, czy po moim obaleniu, będzie tak leżał na czworaka czy coś, no to ja nie mam możliwości, że nie podbiegnę i nie dostanie takiego kopa, że po prostu straci przytomność i mu skręcę kark, jakby nie miał taką możliwość. Naprawdę ci mówię, tam będzie grubo. Jutro tam będzie nie? Jutro tam będzie zobaczysz, przysięgam ci.
Uważam, że czym innym jest podejrzenie działania z premedytacją, a czym innym sytuacja, w której ktoś rzeczywiście grozi drugiej osobie śmiercią. W tym kontekście coraz bardziej widać, że to Denis Załęcki przekroczył granicę znacznie mocniej. Przejdźmy jednak do samej walki. Czy Marcin postąpił właściwie? Zdecydowanie nie. Ale jeśli zestawimy jego nielegalne kopnięcie z tym, co zrobił Denis, widać wyraźną różnicę.
Kopnięcie Załęckiego mogło realnie zagrozić zdrowiu Natana, a przy odrobinie pecha skończyć się nawet trwałym uszczerbkiem. Teraz przejdźmy do najlepszego, czyli do porównania konsekwencji, jakie ponieśli obaj panowie. Marcin Najman po walce z Kasjuszem został całkowicie usunięty z federacji Fame. Co prawda ostatnio Najman wrócił, ale rozłam trwał aż 4 lata. Jakie konsekwencje natomiast poniósł Denis? Po walce zostało wstawione oświadczenie, gdzie Fame informowało, że Natan za obrazę rodziny Denisa zostanie pozbawiony wynagrodzenia, a jego gaże otrzyma Załęcki. Po niedługim czasie Fame jednak wrzuciło kolejne oświadczenie, gdzie zakomunikowali, że poprzednie nie jest ważne i finalnie Denis otrzyma wynagrodzenie o 30% mniejsze niż miał początkowo dostać. Czy kary w obu przypadkach są adekwatne? Odpowiedzcie sobie na to pytanie sami. Jednak weźmy tutaj też pod uwagę to, że po walce Marcina Najmana otrzymał on pozew od Federacji Fame, która według Najmana domagała się zwrotu gaży od jego managementu. Podwójne standardy, a może freak fighty poszły tak daleko, że takie agresywne wybryki zaczęły być normalizowane? Na to pytanie nie znam odpowiedzi, jednak w tym filmie trzeba powiedzieć o jeszcze jednej rzeczy. Rzeczy, która według mnie przechyliła czarę goryczy i pokazała, że Denis to niebezpieczna i nieobliczalna osoba. Takim ludziom nie powinno się udostępniać platformy dla szerszego grona widowni, w tym nierzadko młodzieży.
To jest kurwa obrzydliwe, kurwa, dzieci to oglądają.
Sukienka?
Do rzeczy. Na ostatniej konferencji doszło do sytuacji, gdzie Denis wyskoczył ze sceny i pobiegł w stronę widzów oglądających program. Kamera nie uchwyciła tego, co się stało, a konferencja nie została przerwana. Prowadzący nie powiedzieli ani słowa o tym, co zaszło, a przecież niemożliwe, że nikt tego nie widział, tym bardziej, że o sytuacji wypowiadał się Kamil Minda, według którego Denis miał uderzyć widza, który wcześniej wszedł w sprzeczkę z Załęckim.
Tak, na konferencji uderzył tego dzieciaka, ochrona nie zdążyła go złapać.
Federacja natomiast dzień później komunikuje, że Bad Boy zostaje odsunięty od występu na najbliższej gali. Jaki jest powód odsunięcia? Nie wiemy. Fame informuje tylko, że powodem jest jego zachowanie na poprzedniej konferencji. Denis zapowiedział, że skonfrontuje tę sprawę i chwilę później w wywiadzie powiedział o tym, że żadnego uderzenia nie było.
Mnie wyrzucili za to, że podbiegłem do gościa i go nastraszyłem, nie uderzyłem go. Dlaczego nie ma filmiku nigdy?
No.
Dlaczego nie ma filmiku?
Tak, tam jest tylko reakcja Kamila Mindy, przerażonego.
Dokładnie. Dlaczego nie ma nigdzie filmiku? Przecież gdyby Denis kogoś pobił, czy go uderzył, to by przynajmniej filmik był.
Jak widać, Denis do winy się nie przyznawał i zaprzeczał, że takowa sytuacja miała miejsce. Na nieszczęście Denisa po pewnym czasie na Twitterze zaczyna krążyć film, gdzie widać, jak Denis faktycznie wbiega na widownię i uderza jednego z widzów.
Tak, ja jestem szczery ze wszystkim i ja nigdy nikogo nie udaję, nie robię z siebie jakoś kurwa chuj wie kogo. Zawsze jestem szczery, zawsze mówię prawdę, nigdy nie kłamię, także ja jestem osobą bardzo szczerą.
Ludzie widzą coraz więcej. Każda kolejna sytuacja z udziałem Denisa Załęckiego pokazuje, że w Fame MMA granice są coraz bardziej zacierane i to przez jedną osobę. Jak długo jeszcze to potrwa? Dlaczego federacja, która kiedyś potrafiła eliminować patologię, dziś wygląda tak, jakby zamiast rozliczać Załęckiego go chroniła? Czy wyobrażacie sobie sytuację, gdzie przykładowo Daro Lew wbiega na widownię i atakuje fizycznie widza? Czyż taka sytuacja moim zdaniem skończyłaby się natychmiastową reakcją ze strony zarządu Fame i Daro Lwa więcej byśmy nie zobaczyli? Dlaczego granica wszelkiej przemocy i kontrowersji została tak daleko posunięta w przypadku Denisa? Czas podsumować to, co wszyscy widzieli, ale federacja zdaje się ignorować. Denis Załęcki jeszcze przed dołączeniem do Fame miał na koncie liczne zachowania jawnie sprzeczne z zasadami federacji. W innych przypadkach podobne postawy kończyły się wykluczeniem zawodników lub surowymi karami. Jemu jednak pozwolono wejść, walczyć i zarabiać. Ale to nie wszystko, bo kiedy przemoc się ignoruje, daje się przestrzeń do tego, by niebezpieczni ludzie posuwali się coraz dalej. Po dołączeniu do Fame Denis nie zmienił swojego zachowania. Przeciwnie, kontynuował to, co robił wcześniej, a nawet posuwał się dużo dalej. Groził pracownikom Fame pobiciem dwukrotnie. W wywiadach przed walką z Natanem mówił wprost o chęci zabicia lub trwałego okaleczenia przeciwnika. W trakcie samej walki próbował te zapowiedzi zrealizować, a kulminacją tego wszystkiego było uderzenie widza podczas konferencji. I to jeszcze nie koniec, moi drodzy. Denis jest również podejrzewany przez społeczność internetową o inne wybryki, między innymi o zastraszenie szalonego reportera, któremu dwie osoby zdewastowały drzwi, a także o zniszczenie samochodu Magdy Loskot, z którą miał konflikt, oraz samochodów stojących na podjeździe Michała Barona. Oczywiście nie ma na to żadnych dowodów i nie oskarżam Denisa, jednak sam włodarz Federacji Fame otwarcie mówił, że to właśnie Denis stoi za atakami, gdzie samochody zostały zniszczone.
Jego zemsty do Magdy eskalowała do tego stopnia, że zasadowiec chciał wykorzystać 16-letniego widza, by ten przebił Magdzie opony, gdy miała walkę na Prime. Załęcki nie chce się do tego przyznać i mówi, że te wiadomości nie zostały wysłane z jego konta, ale nick na Telegramie, z którego pisał te wiadomości, jest przypisany do jego numeru telefonu.
Drogi zarządzie Fame, pora się obudzić i wreszcie wyciągnąć konsekwencje. Wasze szeregi zasilają prawdziwi wojownicy, którzy ciężko trenują i reprezentują wartości takie jak szacunek, honor i profesjonalizm. Tymczasem Denis Załęcki propaguje patologię, agresję i przemoc, które nie mają nic wspólnego z duchem sportu, a jedynie rujnują dobre imię freak fightów.
Przeprowadziłem petycję, którą podpisało już prawie 1200 osób. To wyraźny sygnał, że społeczność domaga się zdecydowanych działań. Wyślę także maila do każdego z włodarzy federacji, których kontakty zdobyłem legalnie, aby mój apel dotarł bezpośrednio do osób odpowiedzialnych i mających realną władzę. Rafał Pasternak, Krzysztof Rozpara, Michał Baron, Wojciech Gola i Michał Jurczyga, każdy z nich otrzyma stosowną wiadomość. Nie zamierzam czekać na odpowiedź sam. Za mną stoi ogromna społeczność, która podpisała petycję. Dlatego nie wyobrażam sobie, by nie podjęto działań i nie udzielono odpowiedzi. To już wszystko na dziś. Zapewne w przeciągu tygodnia spodziewajcie się kolejnego materiału, który pokaże, jak zachowało się FAME. Dziękuję za obejrzenie. Naura.
Jeśli chodzi o kontrowersje, Fame nie stroni od kontrowersji, tak? U nas było bardzo dużo kontrowersji, pojawiają się bardzo wyraziste postacie, które no, są kontrowersyjne, ale pilnujemy tego, żeby pewnych granic nie przekraczać, tak? Mamy swoje zasady, których przestrzegamy, kontrowersje też mają swoje granice.